Także witam Was z nad kolejnej wody. Tym razem Niewieścin. Koniec października. Weekendowa zasiadka przed nami. I zobaczymy, co się uda złowić. Mam nadzieję, że jakieś fajne jesienne kabaniki będą. Wędki już wywiezione i czekamy na pierwsze brania.
Ciekawe, czy leszcz? Czy nie? Nie, to nie jest leszcz. O. Za blisko płynie. Przyszedł czy nie przyszedł? Przez ten przeszedł. No jest ta jesienna rybka. Nie wiem jaka, zobaczymy za chwilkę. Ostatnia zasiadka niestety nie, nie dała żadnych rezultatów. A tutaj parę godzin od wywózki. No i mamy na orzeszka, więc drobno. Za chwilę Wam pokażę tą rybkę. Także wchodzi nam pod zestawy, więc musimy trenować.
No i ogólnie raz, jestem razem z Jarkiem. Od jakiegoś czasu łowimy sobie. I pierwsza rybka już jest. Delikatne branie. I zobaczymy, co to będzie. Jesteśmy na stanowisku, które to jest dwójka, nie?
Dwójka to.
Dwójeczka. No i teraz idę podbierać rybę. I zaraz się widzimy.
Słuchajcie, pierwszy, pierwsza doba na łowisku Niewieścin, parę godzin od wywiezienia. Tak jak przypuszczałem, orzeszek tygrysi zbalansowany. Przyniósł nam efekty w postaci ładnego karpika. Mam nadzieję, że nie ostatni, bo się zaczyna bardzo dobrze. Pokażę Wam go. Piękna rybka, naprawdę jesienne złoto. Nie chcę współpracować. Mamy to. Piękny, jesienny, no może nie kabanik, ale jak na początek bardzo fajnie.
No i podczas robienia foteczek z rybką Jarek ma kolejną, ale prawdopodobnie jakiś lesz-, leszczyk.
Leszcz.
No ale dzieje się, także już jest fajnie. Dopiero pierwsze popołudnie i już karpik na macie, także jest bardzo dobrze.
Wariuję.
Dużo spławów było przez, przez ten czas, jak się rozkładaliśmy, także mam nadzieję, że leszczyk, ale ładny, jak na leszczyka.
Proszę, proszę.
Także mam nadzieję, że nocka nieprzespana będzie. Teraz robimy sobie grilla, trzeba coś zjeść. No i czekamy na kolejne karpie.
Ale łopata.
Także druga rybka to niestety leszcz, no ale ładny leszczyk. No i zaraz wywozimy ponownie i czekamy na coś lepszego. I w nocy u mnie niestety cisza, ale u Jarka wpadła jedna ryba w nocy, druga nad ranem. Bardzo fajna, mocna mgła jest. Siananko już zjedzone i teraz będziemy właśnie rybki wyciągać, foteczki. No i nagramy. Bardzo ładna jedna rybka, jest taki fajny lampasik, co zresztą zaraz zobaczycie.
No witam. Zaczynamy drugą dobę. Po pierwszej jest na razie fajnie. Mamy trzy rybki. Eee, przed pierwszą w nocy wjechała mi bardzo ładna złota polska jesień. No mam nadzieję, że uda mi się pokazać, bo troszkę odpoczęła w slingu, więc rybka na pewno silna, ale postaramy się ją pokazać. Bo już się czuję, że się napina, więc okej. Mamy to. Piękna jesienna rybka. Cudowna. I wracasz do wody za chwilę. Dobra, teraz weź mi foty porób.
I to była ta pierwsza rybka z nocy. Większa, ta druga jest mniejsza, ale też fajny lampasik. Zaraz ją wyciągamy. Ja w międzyczasie sobie już przewiozłem zestawy rano. Trochę zmieniłem taktykę, dałem na kukurydzę i na orzeszka. I drobno zmielone kulki, tak jak Jarek. I mamy nadzieję, że rybki będą jeszcze współpracować. Teraz idziemy wam pokazać tą drugą rybkę, znaczy w sumie trzecią łącznie.
Też naprawdę bardzo fajna rybka. Ej, prawda.
Piękny mały lampasik. O, zobacz, tą stronę.
Dobra.
Mamy za sobą pierwszą dobę. Mamy trzy rybki, nie licząc leszcza. Więc taktyka, którą od samego początku obrałem, jest strzałem w dziesiątkę. Zestaw, który wywiozłem na grubo, gdzie nęciłem kulami, peletem. Na przynętę też mam kulkę dwudziestkę. No niestety milczy. Natomiast zestawy, które wywiozłem drobno na kukurydzę i na orzeszka, robią robotę. Zaraz wam pokażę tą piękną złotą rybkę jesienną. Piękny lampasik. Nieduży, ale widzicie, wariat. Spróbuję go pokazać, chociaż troszkę wypoczął, więc może być problem. No strasznie. O, jest. Mamy to. Piękna, piękna rybka w pięknych złotych kolorach. Za chwilę wracasz do wody. Okej.
Także trzy rybki są. Ja niestety jeszcze nic nie mam, no ale fajny klimacik jest. Już liście fajne, żółte się zrobiły. Mgła. Także fajnie posiedzieć. Jeszcze doba przed nami ponad, także jest nadzieja. Coś tam ryby zaczynają żerować powoli na całej wodzie, bo ostatnio Jarek był, to bez ryby wrócił przez cztery doby w tamtym tygodniu, także mamy nadzieję. Co to jest Scopex Squid?
Okay. Orzeszka masz Scopex yy, Orange. Gdzie on jest? Gdzieś tu zniknął, chciałem go pokazać.
Tutaj być, nie? Scopex Orange, nie?
Scopex Orange, ładny. Szukamy go. Zniknął. Harry. Poszedł sobie gdzieś.
O, tu jest.
Jest? O.
Scopex Orange od Skarb Old Schoola. Kukurydza i kulki jakie masz?
Kulki jest Squid Orange, nie? Także próbujemy na cytrusowo.
No. To będzie prawa wędka, co chwilę się ryba, ryba jakaś spła, więc myślę, że znowu wieczorem będą brały. Tutaj głównie właśnie w nocy ryby biorą. No i wywozimy i czekamy dalej. No. Także ostatni zestaw już jest wywieziony. Wszystko gotowe na wieczór. Jak, nie, jak będzie branie, to będę przewoził, wiadomo, ale tak to już do rana nic nie ruszam. Jarek też ma trzy zestawy już gotowe.
Także czekamy teraz na jakąś rybkę fajną. Cały dzień ryby się spawiały na całej wodzie, tam od prawej strony po lewą, więc jakaś tam aktywność jest. No i mamy nadzieję, że jeszcze jakieś ryby będą. Doba przede mną. Jarek zostaje do poniedziałku, ale ja niestety muszę do pracy jechać. A już za niecałe dwa tygodnie jedziemy na Tuszynek na cztery doby na mostek, także fajnie. I widzimy się, mam nadzieję, za chwilkę z rybą. I dosłownie jakieś pięć minut temu było wszystko widać. I nagle moment się pojawiła mgła. Wszystko białe. Mamy jakąś tam godzinę siedemnastą niecałą. I normalnie całe jezioro w mgle. Totalnie nic nie widać. Nawet już pięć metrów żyłki już dalej nie widać, nie? Także klimacik się robi. Jest bardzo przyjemnie. Rano też do około godziny dwunastej była mgła. Też taka sama mocna. Naprawdę jest bardzo fajnie. Jesienne karpiowanie.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart it race. So catch me if I fall.
I druga nocka przyniosła w końcu mi piękną rybkę. Naprawdę fajny lampasik. Mamy go tutaj w worku. Teraz Jarek przywozi zestawy i zaraz będziemy go nagrywać. Fotkę zrobimy. Także pierwszy jesienny karp tego roku jest. U Jarka niestety nic się tej nocy nie działo. No ale jeszcze przede mną kilka godzin, przed Jarkiem jeszcze cały dzień i cała noc. Także fajnie, że w końcu ta rybka jest i też fajna, naprawdę ładna. Więc to już jest naprawdę super. Także jest i u mnie pierwszy jesienny, bardzo ładny karpik. Fajny taki lampasik ciemny. Może się uda go pokazać od razu. On wypoczął w woreczku. O, o. Taka bardzo fajna rybka na orzeszka. Branie koło pierwszej w nocy. Delikatne bardzo do brzegu. Trochę powalczył i się udało. Końcówka października. Także zaraz foteczki robimy i wypuszczamy, czekamy na kolejne.
Także zasiadka dobiega końca. W sumie padły trzy rybki ładne u Jarka oraz jedna u mnie. Dwie doby na bardzo fajnej wodzie. Przez całe prawie zasiadkę dopiero dzisiaj była słoneczna pogoda, tak to była mgła. Ale zasiadka udana, fajnie było się spotkać, połowić. Jarek zostaje jeszcze jedną dobę.
Nie powinieneś jeszcze jechać.
No, dwudziestkę złowi beze mnie, mam nadzieję. Ale tak bywa. Za nieco ponad tydzień widzimy się ponownie na Tuszynku. Od środy do niedzieli na stanowisku Paradise, także już nie mogę się doczekać. Te kilka dni szybko zleci i widzimy się ponownie.